Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem wiktores10, a to jest kolejny odcinek Battlefield 3 i dzisiaj będziemy grać sobie na mapie, na jakimś tam pałacu, nie wiem, jak ta mapa się dokładnie nazywa, ale co najważniejsze, gramy w trybie padlinożercy, czyli będziemy mieli właśnie taką małą broń. O, i właśnie będziemy mogli sobie inne bronie podnosić. Bardzo ciekawy tryb, muszę przyznać. Naprawdę fajny. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak mi będzie szło. No zobaczymy. No póki co mamy dużo punktów, więc jesteśmy na wygranej pozycji, bo tam ktoś sobie spada. Tak, uważaj Wiktor, żebyś nie trafił. O, mamy chyba taką według mnie fajniejszą. Boże, masakra. Okej, nic nie ma. Dobra. Chodźmy tutaj. Uuu, tu był! Ale skubaniec. No i odradzamy się ze zwykłą bronią, malutką. Ja tutaj mam Magnuma. Akurat bardzo fajna broń. No, dobra. Na razie jestem 0-2, czyli masakra. O, kusza, nice. Dobra. Spróbujemy. No gdzie we mnie strzelasz, człowiek? Jestem stop. Chyba nie ma nikogo. No idź, idź, idź. Tutaj nikogo nie ma. What the fuck? Co to było? No widzieliście? Ani razu go nie trafiłem, to było co najmniej dziwne. A lagów nie ma, więc no nie wiem, o co chodzi. Okej, dobra. Podnośmy broń. No i porządna broń wreszcie. O, trzeba przejąć punkt. Okej, pięknie.
Nice, tak. Shotguna. Uuu, fajny tryb, ale mi coś ciężko idzie. Bo tam ktoś wyrzucił broń, albo umarł po prostu. No, serio, serio, jestem 0-4, nikogo nie zabiłem. Nikogo. <laughs> Masakra, masakra. Chyba pierwszy raz gram na tej mapie w ogóle, nie? Więc nie dziwcie się, jak nie... O. Dobra. UMP. Lol. Kusza, nie, kuszy nie chcę, dziękuję. Okej. Really? Asysta przy zabiciu. No z asysty to naprawdę... Ui, zabiliśmy wreszcie. I powrót 50 punktów, nice. O. Dobra. Dobra, idziemy tędy. Dobra, dobra, to było fajne. I przejmujemy E. Nice. Dobra, i idziemy teraz na A. O, jakaś broń, jaka to jest broń? Kusza nie, to kuszy ja nie chcę, dziękuję. <gasps> Lol, nie zabiłem. Dobra, okej, niech będzie. No i biegniemy na A. Ale pierw weźmy sobie tą broń. Dobra. Nie wiem za bardzo, co chodzi z tymi poziomami, no ale... No, będę <laughs> jakieś brał te z tymi wyższymi, może to tam coś jakiś daje, nie wiem. Jaka to jest broń? Nie, to już tą wolę. Dobra, lecimy na B, chociaż B tutaj nasi przejmują. No ale jakieś punkciki tam wpadną. LOL, tu był jakiś typek.
O lol. <laughs> Dobra, nie widziałem go. Chyba za nami był. Tak, coś przeczuwam. Dobra, mamy 3 punkty. I teraz jedziemy na E. Tam był, tam był. O. Nice. No nie. No, miał tą lepszą, nie? No, musimy jakąś broń sobie wziąć. To nie ma sensu z tego pistolecika nawalać. Dobra, lecimy tutaj. O, jakaś broń, jakaś broń. Dobra. Ta jest spoko. Dobra. Ledwo, ledwo, ledwo. Dobra. To jest nasz, okej, dobra. <laughs> Ja nic nie widzę w ogóle, taki mam obraz. Ach, no zabójstwo w zespole, serio. Dzięki, dzięki, naprawdę. Okej, dobra, my bad napisał. No temu napiszę. O Boże. NP. Znaczy no problem. Bo co, będę miły. Dobra, lecimy tutaj do góry. Bardzo wyrównany meczyk, bardzo wyrównany. Trzeba tutaj... Uuu! Dobra, ja się wycofuję. O, dobra, udało mi się. Ledwiunio. Muszę mieć jakąś broń, bo stąd to ja nic nie zrobię. Dobra, mój teraz nie zginie od... Aha, okej. No dobra. Lećmy. W ogóle gdzie jest B, bo tak gdzieś nie widzę. A, dobra. U góry, więc lecimy. Przejęte, więc... Uuu. No nie, peczęga miał. Dobra, musimy się wziąć garści, naprawdę te bronie jakieś wziąć konkretne. No tak, spawn kill. Nie ma tak spawn kill. Naprawdę.
No właśnie, bo ten ping mnie tak trochę cofa. O, broń, broń, broń. No nie. Zarąbał mi broń. Nie wierzę. No! Skąd, ludzie, skąd? Dobra, nice. Jezu, jaka walka o przetrwanie. Się na mnie rzucają jak na mięso jakieś. No ale dobra. Miałem peczęgę, miałem dobrą broń i mnie zabili. No tak to jest, niestety. Lol. Dość, że mnie cofa przez ping, to jeszcze jakieś dziwne rzeczy się przed ekranem dzieją. Broń, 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 broń. Nice. Uuu. Dobra, przejmujemy. Dobra, mamy. Dobra, spoko, spoko jest. Póki co. No idziemy tutaj na... O, jakaś broń. Jednak nie, to nie przez ścianę, dobra. A podejdziemy ich od tyłu. Dobra. Dobra, skryjmy się tutaj. Okej, ładnie. No jesteśmy piąci, no piąci w drużynie. Jak mnie hardo strzelają, widzę tam. No właśnie, trafił mnie. No dobra. Jesteśmy na jak najlepszej drodze do wygrania, ale jak to będzie, to dowiemy się już za kilka minut. No póki co wygrywamy, no 30 ticketów przewagi mamy jakoś. I utrzymujemy tą przewagę. Trzymamy stabilną. No, fajna broń.
No serio, no bez jaj. No bez kitu. No nawet nie mówcie mi, że go nie zabiłem. O. Tak mi się wydaje, że ten poziom pierwszy, poziom drugi to jest poziom ulepszenia, czyli że ile ma tych... Czy ma jakiś celownik, te ulepszenia, wszystkie, tak mi się wydaje. Że jak jest poziom trzeci z gwiazdką, to znaczy, że ma jakieś takie zarąbiste ulepszenia. Więc to mi się wydaje. Ach, ubił. No nic. No mówiłem, takie 30 ticketów przewagi mamy. Więc no jest okej. O. Lol. Okej. Uuu. O, jakaś fajna broń. To jest właśnie ten poziom trzeci z gwiazdką. Czy jakieś tam... No ja, przycina mnie tak. No właśnie, widzicie jaki mam ping, widzicie? To jest internet. Nie będę się wypowiadał o tym internecie, nie jest do dupy. WTF? Co ty gościu zrobiłeś? Uhu. Aha, dobra, okej. Nie mam pytań, ale widzicie, ten internet to jest jakaś porażka, porażka. Ścina was w jakichś dziwnych momentach i nie macie szans. O, ten asfalt cały. No jak mnie przycina, no. Masakra. No właśnie, nie, to nie ma sensu grać w ogóle. No kurde, no. Ach, ja tego gówna nienawidzę. O, mamy snajperkę. No ale jak mamy lagi, to nikogo nie ustrzelimy, no wiadomo. No Jezu, jak mnie cofa, no kurde. No nie. Piękne lagi, piękne. Boże, aż obraz lata. Widzicie, no masakra. I co najlepsze, mam cały czas 60 FPS-ów.
Jezu, co to ma być? Masakra. Jezu, jakie gówno. Nice. Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich, którzy mają gówniany internet. Tak jak ja. <laughs> Kurde. Raz jest tak, raz jest tak, ale tak ten internet jest beznadziejny. No, szkoda mu w ogóle o nim mówić. Aha, dobra. No <laughs> Jezus Maria. Nie. Dobra, wygraliśmy. No tak czy siak wygraliśmy, no ale z internetem pod koniec nie było dobrze. No. Niestety. Taki mam, jaki mam. I wcale się z tego nie cieszę. No więc to by było na tyle w tym odcineczku. Już niedługo pojawi się kolejny odcinek Battlefielda 3 i myślę, że w końcu będę mógł nagrywać tego Battlefielda 4, jak wyjdzie. Bo chciałbym sobie już pograć w to i zobaczyć, co tam zmienili i tak dalej. Chociaż już widziałem, no ale chciałem to na własne oczy. Jakby na własne... No dobra, nieważne. Chciałem sam to zobaczyć i przetestować, a także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Życzę miłego dnia, no i trzymajcie się. Cześć!